Studenci, weźcie udział w wyborach. To już piętnastego października. Głosowanie naprawdę nie jest trudne, a spełnicie tym swój obywatelski obowiązek. Oto, co powinniście wiedzieć przed udaniem się na wybory. Więc przede wszystkim weźcie ze sobą dokument, który potwierdzi waszą tożsamość. Po złożeniu podpisu w spisie wyborców dostaniecie dwie karty. Jedną z listą kandydatów do Sejmu oraz drugą z listą kandydatów do Senatu. W obu tych kartach zaznaczacie X tylko przy jednym kandydacie. Jeżeli chcecie zagłosować w innym okręgu niż jesteście zameldowani, to możecie bezpłatnie zmienić miejsce głosowania. Formalności są bardzo proste, ale śpieszcie się, ponieważ czas na to jest jedynie do czwartku. Więcej informacji znajdziecie na stronie w w w kropka gov kropka p l w sekcji Zmień miejsce głosowania, logując się swoim profilem zaufanym. Podczas wyborów zostanie również przeprowadzone referendum, jednak jeżeli nie chcecie, to nie musicie brać w nim udziału. Pamiętajcie jednak, by zawiadomić o tym członka komisji wyborczej, który będzie wydawał wam karty. Nie wiąże się to z żadnymi konsekwencjami i nie wpłynie na ważność waszego głosu. Jednak przede wszystkim podczas wyborów pamiętajcie, by głosować zgodnie z własnymi przekonaniami. Do zobaczenia w niedzielę.